Wiesz, że jak skomentujesz obejrzane TikToki, pokaże ci się, ile TikToków obejrzałaś?
Faktycznie, ale tylko po to do mnie napisałeś.
Nie, to była tylko taka ciekawostka. Obiecaj mi, skarbie, że nie pisałaś z innymi facetami.
Serio, kochanie? Kocham cię za bardzo, żeby zrobić coś takiego, nawet tak nie mów.
Rizz App zawsze pomoże. Zaczynam gadać bzdury, bo tak mnie czarujesz swoim urokiem. Gadać bzdury, bo tak mnie czarujesz swoim urokiem.
Af, to takie słodkie. Wiem, że pewnie myślisz, że mam pełno facetów w telefonie, ale to naprawdę nic takiego.
Nie, nie sądzę, żebyś miała jakichkolwiek facetów.
Mam facetów, ale nic z nimi nie robię serio. Ale mam ich, uwierz.
Yły na pewno, nie sądzę.
Nie mam zamiaru się z tobą kłócić.
Słuchaj, mam screeny. Pisałaś, czy nie pisałaś? Do Bartka w zeszłym tygodniu na demę.
Bartka? Nie, to mój kolega.
Przecież widzę, że zostawił cię na odczytanym.
Skręcił ostatnio nogę, tylko pytałam, czy wszystko w porządku.
Niech ci będzie, skarbie, wybaczam ci.
Też cię kocham, kotku.